W związku z tym, że Ministerstwo Zdrowia wybrało nas jako szpital potencjalnie jednoimienny, nie jesteśmy tym szpitalem jeszcze, ale w sytuacji, kiedy epidemia będzie się rozprzestrzeniać i będzie takie zapotrzebowanie, to po szpitalu w Kościerzynie kolejnym szpitalem jest szpital w Wejherowie. W związku z tym, że tym szpitalem mamy być, też warto było zadbać o to, żeby też móc szybką diagnostykę wykonać w naszym szpitalu. I ten aparat, który dzisiaj otrzymujemy, rzeczywiście taką diagnostykę nam zapewni, że będziemy mogli w ciągu godziny, u niektórych osób w ciągu godziny wiedzieć, jaki jest ich status. Skąd pozyskaliśmy ten sprzęt? Dzięki zasponsorowaniu przez konsorcjum Port Gdynia, Port Gdańsk mamy, mamy ten sprzęt. Bardzo dziękujemy konsorcjum za ten, za ten aparat. I wiemy doskonale, że ten aparat zarówno teraz będzie przydatny w tej epidemii, jak i w przyszłości w szpitalu.
Aparat y, przeprowadza badanie metodą genetyczną P C R. Jest to system zautomatyzowany, y, system zamknięty, co jest bardzo ważne dla personelu, ponieważ znacznie zmniejsza nam możliwość zarażenia personelu podczas wykonywania próbek. Dziś właśnie w tej chwili odbywa się szkolenie diagnostów i jak tylko będą testy, to całodobowo będziemy wykonywać te badania.